Siemanko ziomeczki, z tej strony mister Quelux, a to jest długo oczekiwana seria, którą bardzo pragnęliście i się w końcu doczekaliście. Pisaliście wiele komentarzy i wasza prośba się spełniła. A więc cóż, hardkorowy Minecraft na modach powraca. Dokładnie tak. Także cóż, może od początku zaczniemy sobie, stwórzmy nowy świat, nazwę go sobie QuelPack. Ok, przetrwanie standardowo, więcej opcji świata, tryb domyślny, generuj struktury włączone i zezwalaj na kody nie. Bonusowa skrzynka włączona, gotowe. I cóż, stwórz nowy świat. Okej, także cóż, ym, pisaliście, że chcieliście bardzo Minecrafta na modach z powrotem. Ja zrobiłem ankietę, co, jak nagrywać odcinki i jednak wygrywa Minecraft. Ym, ja myślę, że Far Cry cztery będzie jednak najbardziej na popycie jakoś, ale jednak nie chcieliście QuelPacka, także macie QuelPacka. Jak widzieliście na samym początku gdzieś tam w którymś rogu. O Boże, mam złą stronę kamerki ustawioną. No nic, dobra, poradzimy sobie w tym odcinku jeszcze, nie? Mam taką nadzieję. Ale czekajcie, ja szybko zmienię. O, gdzie tu jest? Więcej ustawień zaawansowanych. Okej, a więc w tej chwili macie dobrą stronę. Jej, w końcu ustawiłem, przestawiłem to. Ha! Jest, aktualnie wczytał też się przy okazji świat, także cóż, nagrywam w sześćdziesięciu klatkach. Zobaczymy, jak to będzie działać. I cóż, my mamy tu książkę. Wow, z jakiegoś tam moda, jak robić bloczki i inne śmieszne rzeczuszki. Dlaczego mi nie działa dźwięk? Okej, never mind. Może druga być materiały i, i ty część druga. Jej, osiągnięcia. Okej, także jak widzicie, powrócił stary Quelux, tylko nie wiem... O, to... Okej, jakieś takie miejsce, które jest zbugowane? No może nie. Dobrze, także powrócił stary Queluxik i, i Queluxik będzie dzisiaj grał w Minecrafta. E, tak jak już mówiłem, mamy sto dwadzieścia dwa mody, są dosyć ciekawe, myślę, i będzie sporo rzeczy do robienia, do grania. Pierw sobie zobaczmy, gdzie jest jakiś teren taki górzysty. Ja w tej serii, tak jak już mm, zresztą chyba zapowiadałem, może nie zapowiadałem, nie wiem, w końcu już nie pamiętam. E, chciałem bardzo, by drewniany kilo. Okej. Dobra. Szkoda, że nie dostałem siekierki. O ty ku-, Nie. Cześć. Cześć, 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 nie ma mnie tu, nie. Coraz i więcej. O, nie, dobra, idę, idę stąd, idę, idę. Nie za dużo was tutaj, ja wiem, że tam jest dungeon w tym drzewku, ale ja tam nie idę. Mm-mm. Dobra, myślę, że się coś zlagowało, lol. Ym, nie wiem, czasem ten się świat jakoś dziwnie generuje. Czasem jakieś lagi są, a jak są, to przepraszam was. I tak dałem już...
Sporo ramu. Dobra, zrobiłem niechcący cięcie. Yy, nie wiem czemu. Czekajcie. Liść. Lip. Punch, punch, punch. Do takiej, wiecie, synchronizacji, jakbym zwalił. Yy, dobra, nie wiem dlaczego kliknąłem właśnie ten. Yy, tutaj F cztery, a to było F trzy. Dobra, dobra. Mm, Used memory widzicie czterdzieści cztery procent, o Boże, jeden przecinek siedem giga. Dobrze, że przydałem te cztery giga, a nie tak jak było dwa, bo masakra. Może następny, na następny odcinek dam jeszcze więcej, na przykład sześć, bo może być tak, że będzie lagować. Nie wiem dlaczego, ale ta paczka potrafi, potrafi ładnie lagować, jak nie macie dużo ramu, więc dla osób, które chcą grać sobie na, w tą paczkę na jeden giga ramu, zapomnijcie o tym. Minimalna ilość ramu to jest cztery giga i to i tak bym zalecał szóstkę. Chyba, no tak mi się wydaje, no bo jest dziwnie jakoś. E, dobra, może, hmm, co, co byśmy zrobili teraz? No szukamy terenu ogólnie do zamie- zamieszkania. E, wydaje mi się, że jakaś fajna góra by była tu niedaleko. O, to jest to, co chciałem! Idę tam! Boże, jak ja zaskrzypiałem. Masakra. Dobra, ale mniejsza to. Chcieliście bardzo Minecrafta, jest i Minecrafcik. Dla, dla, w ogóle pewnie się zapytajcie, Quelux, po co żeś prze-, przestawił stronę kamerki? Yy, no, bo była w złą stronę. Ja lubię mieć tu, gdzie jest czat, w tej, tutaj w rożku, bo wiecie, bym zasłaniał szcz-, książeczkę i tak dalej. A tak to jest ładnie i fajnie i w ogóle i, i fajnie. I tak, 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 tak. Dobra. Yy, o, shit! Szczury! Get the fuck out. Fuck! Widzicie to? Dobra, cześć. A, kradniemy! Nie wiem, co to jest, biorę wszystko. Nara. I'm get the fuck out <laughs> here. To jest złe miejsce. Może dlatego, że to jest złe miejsce. Jest tyle mobów. Boże, lagi mam przez to. Dobra, już jest okej, ale to była plaga. To była plaga świń i czegoś tam jeszcze. O, wulkanik. Tam się wybierzemy kiedyś. Oj, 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 bym spadł. Nie lubię spadać, wiecie, wiecie o tym dobrze, ale wy też. Nie wnikajmy. Kurczę, tam jest ten teren. Widzicie to fioletowe gówno na mapie? No właśnie, i ta będzie się rozprzestrzeniać. No to my musimy i tak uciekać stamtąd. Yy, znaczy nie wiem, co to, to robi zbytnio, ale wiem, że Husiak nie lu-, omijał te miejsca, gdzie jest to fioletowe badziewie i uciekał stamtąd. Że tak powiem, aha. One, two.
Free. O, jest wyjście. Jej. Mamy jabłuszka, czas by coś zjeść, bo jest biednie. Dobra, ale cóż. Mm, to jest jakby w sumie, no w sumie to, to był pierwszy sezon, to będzie drugi sezon, ale nie będę jakoś nazywał go specjalnie, po prostu zrobię nową playlistę jako drugi sezon, ale czy by zbytnio jakoś to nazywać, to chyba nie ma sensu, prawda? Yy, z uwagi na to, że już było nazywanie jakiegoś tam, wiecie, sezonów, odcinków, dobra, ale widzicie, mi się swarciło cholernie, bo mam jakiś zajebisty kilof w tej chwili, znaczy kilof, tak? Pixek, of course. Lol. Zrobię sobie siekierkę, żeby w ogóle z-, z-, zwalać, zwalać jakieś przedmiociki, nie? Drewniane. Ej, no to jest śmieszne. Raz, dwa, trzy. Tu, du, du, du. No dobra, wyjmę ten, ten. Zobaczymy, jak on w ogóle działa. Cześć! Boże, on podpala. Przepraszam. Dobry jest, dobry. Dobra, wykopmy. Yy, powiem wam, że jestem szczęśliwy z takiego czegoś. Obrażenia jeszcze zadaję. Ładny, ładny, ładny kilof. Nie wiem, skąd ja go wytrzasnąłem, kurczę. Nie wiem w ogóle, co to za kilof. A, jeszcze piszę u dołu, widzicie, ile jeszcze użyć mam. Go tysiąc czterysta. No to wcale nie jest taki... tysiąc pięćset chyba ma. No to tysiąc pięćset? Kurde, chyba nie jest tak źle, wcale powiem. Dobra, ja tu tak sobie tylko podkopię, nie? Jakieś rzeczuszki. Ja widzę, że wszystko mogę kopać, także jest bardzo fajnie, przyjemnie, powiedziałbym, rzekłbym. Ale teraz, o, jeszcze może węgielek sobie zbierzemy. O, jak fajnie, tu ciemno, buguje się. Węgielek się zawsze przyda, wiadomo. Z uwagi na to, że trzeba mieć węgielek, żeby coś albo przetopić, albo po prostu sobie wydobyć, mieć lampeczki. Dobra, kopera na razie nie zbieramy, bo po co mi koper? Tu jest ciemno, nie lubię wchodzić w ciemne miejsca. Nie no, żartuję. <laughs> Nie no, tutaj w Minecrafcie nie lubię. Yy, bo się mogą przytrafić złe rzeczuszki. Cześć. Cześć, kotek! Boże, jaki on ma damage. Dobrze, cześć, przepraszam. Ale tak jeszcze jedna mi potrzebna. Dobra, tam idziemy. Hops, hops. Cześć, owieczko. Ej, on podpala ten kilof. To będę miał od razu pieczone steki. Super, lubię takie coś. Upieczony steak. Patrzcie, i mamy pieczony schabik. Kolejny pieczony schabik. Jeszcze idziemy po świnaczki, pieczone schabiki zbieramy. Okej. Siema, dzięki. Mm, zbierzmy sobie może troszeczkę tak, no, poglądowo z cztery. Może żelazka. <laughs> Będziemy mogli coś zrobić.
Jej. Ale szczerze, kurczę, dawno nie grałem w Minecrafta. Powiem wam, że dzisiaj odpalam go pierwszy raz po mniej więcej po, po, po kilku miesiącach ładnych. No i powiem wam, że się dosyć fajnie gra. Do, dopiero sobie go odpaliłem, tak żeby sprawdzić co i jak. I powiem wam, że jest całkiem spoko. Nie grałem ostatnio w ogóle w Minecrafta, bo mi się po prostu nie chciało cholernie. Wow! Nie wiem, co to jest do przetopienia. Never mind. Yy, Jest tu jeszcze jakiś diaksik? Bo ja bym taksika sobie chętnie wziął jeszcze jednego. Tak gdzieś na widoku, żeby był. Tam za wysoko. Okej, może pnijmy tamtędy i może gdzieś tu znajdziemy diaksiki. Pewnie się zapytacie, po co mi diaksiki? Diaksiki mi potrzebne... Black Big Cat, będziesz mnie bił? Czy nie będziesz mnie bił? Ej, misiowy kotek. Po co mi diamencik? Mieczyk sobie zrobię. Why not? Duży. Nie? I nie będzie. W ogóle musiałbym później zobaczyć, jaki big jest ten mieczyk. Bo wiecie, że ja tu mam te modziki i jest jeszcze big. Big, big, big. Kurczę, fajnie to będzie oznaczyć sobie tą miejscówkę, bo widzę, że tutaj niedaleko ogólnie trzeba się osadzić. Kurde, jak ja nie lubię. Yy. Dobra, czekajcie, co to się klikało? Aha, nie, to, to jest w ogóle, w ogóle mapa śmieszna. Ej, tutaj, o właśnie. Wybierz kolor, paleta kolorowa. Nie będzie różowy, nie, czerwony, taki krwisty, ładny. Okej. Okay. Czekajcie, ciekawe, czy się mogę tepać. Aktywny, włączony. Nether. Nie ma tu chyba. No nic, dobra. Zastanawiam mnie, czy mogę się tepać w ogóle do waypointów takich właśnie. Wiem, że na pewno przy umarciu nie mogę się tepnąć, to jest troszkę złe. Powinienem coś takiego wgrać, bo jak umrę i później będę chodził na przykład pięćset kratek. Zły lew. Do budy psie. Dobra. Cześć. Boże, co ja włączyłem? Coś mi fajnego poleciało? Hmm, skóra. Boże, ja mam zapełniony już praktycznie plecak. Wiecie co? Ja sobie tu wykopię rowek, taki profilaktyczny. I powrzucam śmieci, które mi totalnie nie są po- potrzebne. Yy, czekajcie, jak się to wyrzucało? Z, chyba z shiftem, tak? Nie. Z kontrolem? Nie. To z czym? Z tabem. A, z tabem. Dobra. Yy, coś jeszcze? Na pewno to, na pewno... Chociaż to zostawię sobie drewniany kilo. Yy, to sobie też wrzucimy, bo zaraz sobie zrobimy kamienne. Mm, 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 mm. Dobra, na razie wszystko. Dobra, biegnijmy. Weźmy sobie mięsko do łapki. Upieczone, bo od razu z pierwszej ręki jak najlepsze. I tam sobie wejdziemy. Myślę, że tam sobie wejdziemy.
I gdzieś tu się zagłębimy zaraz. O kurczę, tu widzę znowu, o Jezu, tu fioletowe zaatakowało jeszcze gorzej. Więc chyba będzie trzeba się gdzieś indziej wybrać, ale na chwilę obecną mamy tam trzynaście minut odcinka i mam nadzieję, że wam się seria spodoba. Cóż, pewnie długo ona jakoś nie będzie specjalnie trwać, chociaż chyba nie wejdę tam. Cześć. Oj, oj, oj. Cześć. Uff. Papa. Okej. Idę stąd. Wiem, że mnie nie lubicie, ja was też nie lubię, więc sobie stąd idę. Idziemy przez pustynię. Jednak wracam na pustynię. Wolę pustynię niż tam. No bo kurczę, no te, te fioletowe terenki są brzydkie. Ja myślę, że tak no fajnie by było gdzieś mieć niedaleko do tych wulkanów, bo myślę, że taki exploring na pewno zrobimy. Ogólnie tu jest bardzo dużo modów na różne dungeony, także to możecie być pewni, że to jest. Nie? Dlaczego mi pokazuje, że tam zginąłem gdzieś daleko, jak to jest nowy świat. Przecież ja jeszcze nie zginąłem. Jeszcze nie zginąłem, a już chcą ode mnie jakieś kurcze rzeczuszki. No nie wierzę, nie wierzę. Dobra, widzę, że tu jakieś dziwne rzeczy. Aha, latający statek kosmiczny, żartuję. Yy, dobra, przejdziemy się zaraz na drugą stronę, przeskoczymy. I myślę, że ta... O, te kwiatuszki chyba teleportują. Gówno nie teleportują. Wiem, że z nich orby będą wypadać, a tu nie. A może po prostu trzeba mieć jakiś item, żeby wypadały. No nie wiem. Nie pamiętam. Bardzo dawno nie grałem. Huch. Tłumacz się, tłumacz Quelux, a później co? Y, nie wiesz co zrobić, sorry. O cholera, dojdę zaraz do mojej ostatniej śmierci, jak śmiesznie. Kurczę. Hmm, czyżby to ten sam seed, na którym wcześniej grałem? Dlaczego? Powiedzcie mi, tu i teraz. Cześć. Mam pszczółkę? Bzz, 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 bzz. Mam bzz, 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 bzz. Ale śmiesznie. I co będzie mi... No dobra, już myślałem, że będzie mi tak cały czas brzy... bzyczeć, bo będę miał ją w plecaku. Bzyku, bzyku, bzyk. Co tam, wężyk? Nie ma. Wierzę, że mnie nie lubisz. Yy, zaraz będzie noc i będzie bardzo źle. Nie lubię tego. Tych też panów nie lubię. Pamiętacie z pierwszego sezonu? Cześć! O fuck! Dobra, gdzie ja się wpakowałem? Nara. Parker, Parker, Parker. Dobra. I'm alive. Dobra. Dobrze, mam tutaj. Kładziemy. Mam drewno? Mam drewno. No, szybko. Wypadła mi słuchaweczka. Dobra. O, szybko. Nie! Nie! Mam tylko dwie!
Ok. No nie. No to powiem wam lipa. Bo musimy przetrwać noc i jeszcze chodzić. Mm, jak miło. Dobra, idziemy, uciekamy stąd. Mnie tu nie ma, mnie tu nigdy nie było. Idziemy szukać owcy. Ile mam? Na pewno mam trzy. <laughs> Co ja tam nie zabiję tych głupich owiec? Mam nadzieję, że tu będzie owca. Świnie. Nie lubię was. Dawaj mi mięso. Daj, dawaj chociaż mi mięso. Dobra, owieczko. Świneczko. Nie owieczko. Świneczko. Świneczka musi być bardzo dobra i upieczona. Z uwagi na to, że stejki, jeśli nie będą wypieczone, znaczy no dobra, krwiste też są dobre. Pierdzielę już głupoty. Jest dosyć późno, jest godzina dwudziesta druga, ja sobie siadam, nagrywam Minecrafty, bo tak oceniliście i chciałem dla was na jutro coś nagrać, czyli wy to dostaniecie, o ile się nie mylę, jutro jest środa, ja jutro idę na zajęcia. I cóż, i cóż, i cóż, będziecie mieli min- Minecraft, tak przyjdziecie ze szkoły, ja myślę, że będę czytał na telefonie sobie komentarze, jeśli będzie wam się podobać. Tak by the way, kurczę no, dostaję ostatnio sporo komentarzy, jesteś podobny do Blowa. Jestem podobny do Blowa, naprawdę? Muszę z nim kiedyś gdzieś go złapać jakoś, może kiedyś i zrobić z nim jakiś wywiad. Co sądzi o tym, że jestem do niego podobny? Kurczę, to by było śmieszne. Cześć, jestem Quelux, mam tysiąc widzów. Wiem, że y, gówno cię obchodzę, ale tak się chciałem ciebie zapytać. Y, słuchaj, mógłbyś mi powiedzieć, o patrzcie, bany kał. Nie lubię cię. Wredna menda. Nie lubimy kału. Nie. Nikt nie lubi na tym YouTubie. Przepraszam, jeśli obraziłem jakichkolwiek widzów bany kał, ale ja jej nie lubię. Jak większość ludzi na YouTubie. Ale to już nie jest ode mnie tylko zależne, bo ją wszyscy nie lubią. Bo jest upierdliwa i wredna i próbuje się wybić na, na cudzym imieniu. Cóż, bywa. Na cudzym imieniu, Boże, co ja gadam? Na cudzym niku. Ach, drama, drama, drama. E, tak a propos. Jedziecie gdzieś na jakieś eventy? Piszcie jakieś propozycje, bo tam w Q and A widziałem, że w ogóle wam się podoba Q and A, jak zwykle zresztą. I mam nadzieję, że, no cóż, no, moim zdaniem to Q and A wyszło beznadziejnie, ale... Czego są same krowy? Ja chcę owieczkę, okrecik. Ja chcę owce. Nie lubię chodzić po nocy. Ja tutaj mało widzę, bo mam lampki przy sobie w pokoju. Nie lubię tego, no. Powinienem siedzieć wyprostowany, ja siedzę skulony taki. Ach, ta kamerka. Nie, dawno nie nagrywałem w ogóle, jak wiecie, gameplayów, także może troszeczkę jakoś się wypaliłem, ale mam nadzieję, że nie. Znaczy wypaliłem. Znaczy wypalić to ja się wypaliłem, dlatego nie nagrywałem nic praktycznie. To nie, znaczy, to nie jest wypalenie się, a raczej takie trochę znudzenie, bo wiecie, Jeszcze, jeszcze jakbym miał z tego jakiś hajs, to, to pewnie bym non stop siedział i nagrywał i, i w ogóle pierdzielnął szkołę jak większość youtuberów, którzy tak po prostu to zrobili, później bym sobie zrobił. No ale cóż, no. O, jest w końcu, panie, dawaj. I nie jedno, nie dwa, nie trzy, a pięć od razu. O, jeszcze świnki najlepsze. Dobra, chodź ty też. Lubię świnkowe mięsko. Nie wiem jak wy, ale ja lubię. W ogóle co ja mam na pokojowym jakimś? Normalny. No to dlaczego się tu nic nie spawni? Znaczy dobrze, ja tam nie protestuję, że mi się nic nie spawni, wiecie, no dlaczego miałbym się jakoś oburzać, że mi, wiecie, nie spawniły się jakieś potworki, no. <laughs> Być oburzonym, że ci się nic nie spawni, więc co, chcesz wpierdol dostać już od razu na pierwszym odcinku zginąć? Na pewno, <laughs> Nie no, tak szczerze wam powiem, że też, no nie mam kasy, troszkę szkoda mi z tego, że z YouTube'a na razie nic nie mam, przyznaję się, hajs z YouTube'a się liczy. Ale to nie o to chodzi, wiecie, kupa sprzętu, którym, dzięki któremu naprawdę mógłbym robić dużo lepsze materiały i no niestety one kosztują, a jak wiecie, jak w czasie się uczy, czy coś się robi, no to no nie ma się czasu pójść do pracy. Ja wiecie, dwa miesiące zapieprzałem jak dziki wół na lustrzankę. No i to jest głównie dla was, no bo co ja, co ja z tego będę miał? Co ja, co ja z tej lustrzanki będę miał? No porobię sobie zdjęcia, porobię sobie filmy pamiątkowe. Na przykład zamierzam właśnie w wakacje pojechać w Tatry i na pewno nakręcić tam materiał, ale to nie chodzi o samego YouTube'a, tylko po prostu samemu dla siebie. Bo uważam, że to jest no dosyć fajne, no. Fakt faktem mogłem telefonem robić, bądź nawet jakimś tanim kompaktem za dwie stówy, ale to wiecie, no jakość zdjęć, znaczy jakość zdjęć, nie mam nic do jakości zdjęć, bo pamiętacie, testowałem Ixusa sto czterdzieści pięć ym, aparacik i powiem wam szczerze, że zdjęcia robił całkiem niezłe. Yy, na pewno lepsze od telefonów jakiegokolwiek. On tam kosztował chyba trzysta złotych, czy dwieście pięćdziesiąt, czy trzysta pięćdziesiąt, no mm, nieważne już, mniejsza o to. Ale to był niedrogi aparat, który naprawdę robił całkiem przyzwoite zdjęcia. Co prawda bateria była beznadziejna w nim, no bo cóż, czego oczekiwać po aparacie, który kosztuje grosze, no. Więc cóż, no, no ale fajnie było, no fajnie, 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 fajnie. Coś tu jest w ogóle ciekawe. Kurczę, czy mi się zdaje, czy ja po prostu chodzę w kółko, cholera jasna. Chyba tak, dobra, ale dzięki temu, że ja chodzę w kółko, mogę sobie pozbierać to. To, krowy. Po co mi krowy? Bo chcę zrobić plecak, a na razie mam osiem. Nie wiem, czy mi już starczy, czy nie. W każdym razie chcę zrobić plecaczek i przy okazji mięso sobie będę miał do jedzenia, co? Więc wiecie dobrze, o co chodzi. Dobra. Czego nie mogę tego złapać? Co ja mam tak dużo miejsc? Czy lak? Tak, oczywiście, że lak. E, nie, to ty chodź tutaj. Dobra. E, back, back. Dobra, bierzemy jakiś brązowy big backpack. Tawny leather. Jak zrobić tawny leather? Burnet leather.
Nie. Mam zwykły plecak. Jest brown backpack, tu jest brown backpack. I kakałko musiałbym mieć. Ziarna kakaowe, no to dżungla. Gdzie jest tu gdzieś dżungla? Jungle? Welcome to the jungle! Nie mam. E, w każdym razie ja przyszedłem stamtąd, więc idziemy tam. Nie, dobrze. Co jest? To są wulkany, to idziemy tam. Dobra. Nie wiem, w którą stronę ja już mam iść, bo się pogubiłem. Dobra, w każdym razie na plecak jakby mam, tylko nici nie mam. Mm, nić chyba się da z owczej wełny z odebrać, o ile się nie mylę. O ile się nie mylę. A może to trzeba mieć ten, jakoś przerabiać. No nie wiem, zaraz zobaczymy zresztą. Wiem, że wiadomo, że się z nici da zrobić yy, mm, wełnę, ale czy odwrotnie? Zaraz sprawdzimy. Tylko myślę, że gdzieś dalej pójdziemy. O, tam jest jakiś fajny zameczek. Się... A to nie zameczek. A nie, no to też zameczek. Też jest dungeon. To myślę, że tam się osadzimy na jeden odcinek. I na razie zakończymy ten odcinek, bo jest... O ja pierdzielę, już dwadzieścia minut. Czekajcie, ale F trzy, żebym się nie pomylił. O, o, jakieś lagi mam ostre. Dobra, czekajcie, niech się załaduje. Może wygeneruje teren czy coś. No dobra, mniejsza. Yy, już jesteśmy. Ale nie chciałbym robić tych długich odcinków, dwadzieścia pięć minut, myślę, żeby takie wam starczyły. Zresztą napiszcie, po ile byście chcieli odcinki, a ja się wtedy dostosowuję. Mam nadzieję, że to nie RAM. Co to jest w ogóle? Co to tam hoduje? hoduje? Co to? What the fuck? Nie wiem, co to jest, szczerze wam powiem. Eee, jak grałem na testowym świecie tutaj sobie, to szczerze się jakoś nie zagłębiałem w to. Co to jest? Hops. <gasps> Jedzonko? Wypadł nasionko. Hopsy. Osiem z jednego krzaczka. Nie pierdziel. I to mogę jeść? Nie mogę. Z winogrono. Ale dlaczego nie mogę jeść? Chyba winogrono. Hops. Nie wiem, co to jest hops. Dobra, mniejsza o to. Ym... Nic by się przydała, nie? Nie wiem, pójdziemy na razie tu. Zobaczymy, co tam jest w domu. U jakiegoś Żydka. Cześć. Nie macie tu nic, to cześć. Mm. Sorry, nie okradnę was. Tu was okradnę. Holy fucking shit. Nie mam miejsca w plecaku. Fajnie. Tu są jakieś craftingi, tu też. Idziemy na górę. Never, no, nothing. Nothing's more here. Dobrze, może tutaj pójdziemy. Tak, przeeksplor... Uuu, co to jest? Nie wiem, co to jest. Tu jest Waving Desk. Widzicie, że tu jest dużo modów, naprawdę. Już widzicie to? Znowu lag. Nieładne lagi. Szczerze bym poszedł szybko do kibelka, no ale myślę, że to nie ma co. Dobra, wiecie co? Ja zakończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Także cóż, mm, zobaczymy się już w następnym odcinku. Ja go zaraz siądę nagrać, także jeszcze nie pytam wam się o żadną opinię taką szczególną, bo zaraz do niego siądę i zaraz sobie nagramy kolejny odcinek. Także cóż, dzięki za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się podobał. Także dzięki i na razie!